Porozmawiajmy o przyszłości, spróbujmy wreszcie się dogadać. Bez nienawiści, zapiekłości, bez słowa zdrada. Porozmawiajmy o przyszłości, o tym, co boli, co uwiera, kiedy wyrwiemy się z bierności. Jeśli nie teraz. Nie damy Polski zmienić w skansen, zatrzymać jej na bocznym torze, gdy przegapimy swoją szansę. Nikt nie pomoże. Porozmawiajmy o przyszłości, o tym, co boli, co uwiera.
Gabriel, ilu będzie wiceprzewodniczących? Poszczególnych kandydatów teraz na wiceprzewodniczącego podejmuje przewodniczący.
Zaprezentowanie wyszedłem No jest, a już jest policzone.
Przepraszam. Przepraszam. 100 lat, panowie.
Śpiewamy może, co? 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech Żyje nam!
Co prawda schodzę już z górki, ale mam nadzieję, że będę jakoś
Tam, gdzie z górki? Teraz już polecisz.
No Zosia, zdrowie!
A jak się pije szampana? Jednym haustem czy powoli?
Jak to woli?
Dobrze, czy życzycie sobie Państwo 5 minut przerwy na papierosa? Dobra, to robimy 5 minut przerwy i wracamy.
Będę mógł, chociaż ja wiem, mogę mówić bez mikrofonu, słychać mnie dobrze. Więc witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszym kongresie Ruchu Palikota w Krośnie. Jest to nasz pierwszy kongres na tym terenie. Wcześniej działaliśmy, powiedziałbym, trochę po omacku. Struktury mieliśmy małe. Teraz dzięki pracy całego zespołu, który zaangażował się i w kampanię wyborczą, i teraz cały czas pracuje, jesteśmy w tak licznym gronie. Cieszę się, że tak się stało i cieszę się, że osiągnęliśmy sukces. Gratuluję Gosi tego, że została posłanką. I mam nadzieję, że wspólną pracą pomożemy jej pomóc naszemu regionowi i pomożemy też naszemu regionowi sami. Pierwsze, co chciałbym zaproponować, to porządek obrad, który mamy, właśnie nie rozdaliśmy. Chodziliśmy, a porządku obrad nie rozdaliśmy, więc ja Państwu ten porządek obrad.
No może pan przewodniczący będzie tutaj.
Pan będzie mówił, a ktoś rozda.
A ja część, powiedzmy, dam na tą stronę, o, na tą stronę.
Pierwszą częścią zebrania jest zaakceptowanie porządku obrad. Więc poczekamy, aż wszyscy Państwo porządek obrad dostaną. Tego kongresu jest m.in. powołanie nowego zarządu, ponieważ stary zarząd zgodnie z zarządzeniem Kongresu Krajowego będzie odwołany, oraz powołanie delegatów na Kongres Krajowy Ruchu Palikota. To są główne cele naszego dzisiejszego spotkania. Dodatkowo, no nie powiem, poznanie się, bo na pewno nie wszyscy się znamy, i omówienie spraw bieżących na koniec kongresu. Czy wszyscy Państwo mają regulamin?
Czy akceptują Państwo ten regulamin?
Proszę o podniesienie ręki w górę w celu akceptacji.
Pytanie mam. Mam pytanie.
Tak?
Ilu delegatów wybieramy na zarząd krajowy?
Trzech, tyle jest, ile jest okręgów. Wybieramy trzech delegatów na zarząd krajowy, tyle ile mamy okręgów. Na chwilę obecną mamy trzy okręgi, wybieramy trzech delegatów plus przewodniczący, który jedzie w okręgu. Więc razem będziemy mieli czterech delegatów.
Proszę o podniesienie ręki z Państwa tych, którzy akceptują regulamin. Mamy większość, dziękuję.
Porządek obrad przyjęty.
Proszę o podniesienie ręki tych z Państwa, którzy akceptują porządek obrad. Dziękuję.
Więc przechodzimy do punktu pierwszego porządku obrad. Wybieramy prezydium zebrania. Na prezydium zebrania proponuję na przewodniczącego zebrania pana Piotra Wilusza. Proszę o propozycję kandydatów do prezydium zebrania. Potrzebujemy jeszcze sekretarza zebrania i zastępcę przewodniczącego zebrania.
Ja proponuję pana Wacława z Przemyśla też.
No co jest? Może ktoś młodszy trochę.
Proszę osobę, która będzie pomagać pisać protokół i konsultować tutaj ze mną pewne rzeczy. Kogoś, kto pisze wyraźnie, czytelnie.
Wyraźnie, no to mnie jeszcze uczono mnie kiedyś wyraźnie.
Proszę bardzo. Dziękuję.
Piórem, piórem.
Proszę.
Dziękuję.
Jeszcze jedną osobę, tak?
Panie Wacławie, niech pan się...
A, uśmiechnę się teraz, dziękuję.
Jeszcze jedną osobę. Coś jeden.
Nie zgadzam się. To ktoś z Państwa.
Nie, może proszę, żeby nie komplikować, może.
Tak?
Gosia będzie honorowa.
Nie, no ja mam za dużo po prostu.
Proszę.
No ludzie.
Po prostu proszę. Zawsze jest problem po prostu z
O.
A czy nie może ktoś przestać?
wybraniem. Panią Kępę proponuję.
Proszę bardzo. Przemyśla, proszę bardzo.
Okej.
Jeszcze.
Trzeba by było krzesełko wziąć.
Nie, ja to już ja porządek.
Tak? Ale to tam będzie komisja skrutacyjna siedzieć.
Tak? Aha, no tego nie.
Może weźmiemy koleżankę.
Ja przyniosę, tam się panowie.
Macie. Kandydacie, oddaję panu głos jako pierwszy, pan był zgłoszony.
Ja jako pierwszy byłem zgłoszony. Jestem przewodniczącym od kiedy powstały te koła na terenie naszego okręgu. Mam nadzieję, że swoją pracą wykazałem, że jestem w stanie coś zorganizować, dlatego że w wyborach osiągnęliśmy sukces.
To jest za daleko dziękuję. Nie, to jest za daleko.
Dodatkowo przed wyborami też była ciężka praca, zbieranie podpisów.
To
I co więcej, widzicie Państwo sami, że skład dzisiaj jest duży i jakaś część w tym na pewno mojej zasługi jest. Dodatkowo działam już od kilku lat w partiach, wcześniej działałem też w innej partii. Na terenie Krosna znam bardzo dużo ludzi z innych ugrupowań i mam nadzieję, że moja praca pomoże naszemu ugrupowaniu i rozwojowi na tym terenie.
Gabriel Zajder, to jakby nie wiedział.
Momencik, w takim razie, skoro pan przewodniczący, były przewodniczący, przepraszam, przedstawił się, proszę napisać gdzieś tam w Wordzie swoje imię i nazwisko i niech to będzie na rzutniku tych trzech kandydatów, na których żebyście Państwo mieli pełną jawność i nie przekręcili czasem jakiegoś nazwiska. Proszę drugiego kandydata o przedstawienie się i zaprezentowanie się. Proszę podejść.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Łukasz Kotulak, jestem z Jasła, mam 28 lat. Obecnie jestem asystentem społecznym pani poseł Małgorzaty Marcinkiewicz. Pracuję w firmie rodzinnej na co dzień, a swoją funkcję pełnię społecznie. Od 10 lat działam w różnego rodzaju stowarzyszeniach. Robimy wymiany międzynarodowe, wysyłamy biedne dzieci na kolonie, jakieś tam dni dawcy szpiku, krwiodawstwa, takie rzeczy są moją codziennością. Lubię pracę społeczną i uważam, że praca na stanowisku szefa okręgu to właśnie powinna być taka praca społeczna. Ten człowiek powinien być dla ludzi, powinien jeździć po całym okręgu. W każdym powiecie powinien być założony okrąg. Okręg powinien mieć kontakt z biurem poselskim, z panią posłanką. Powinniśmy razem wspólnie działać, wykonywać jakiegoś różnego rodzaju przedsięwzięcia, konferencje, spotkania. Przynajmniej raz na kwartał powinniśmy się wszyscy jako okręg spotykać, żebyśmy się wspólnie razem, każdy z osobna poznali, żebyśmy wiedzieli, na co nas stać, jakie mamy potrzeby, czego oczekujemy wspólnie i jak razem chcemy wspólnie wygrać wybory samorządowe. Bo uważam, że wybory samorządowe to jest najważniejsze to, co nas w tej chwili czeka. W każdym powiecie klub musi znaleźć przynajmniej 50 osób, żeby obstawić wszystkie listy do rad gmin, do rady powiatu i żeby wystawić osoby do sejmiku. I to jest bardzo ważne. To musi być zrobione w każdym powiecie, bo jak nie będziemy mieli tego zrobione, to niestety w wyborach samorządowych nie będziemy się liczyć. I uważam, że ja się nadaję do tego, bo mam pewne doświadczenie w tym temacie. Przez 6 lat działałem w innej partii politycznej. Startowałem 2 razy w wyborach samorządowych. Z wykształcenia jestem politologiem i socjologiem, znam się na prowadzeniu kampanii wyborczych. Potrafię przedstawić szczegółowy program rozwoju kariery każdego z Was. Jeżeli mi wcześniej udzielicie informacji, w jakim temacie chcecie się promować w mediach. Dziękuję.
Dziękuję Panie Łukaszu. Proszę o przedstawienie kandydata numer 3, pan Krzysztof.
Dzień dobry Państwu. Chciałem powitać na wstępie panią poseł Marcinkiewicz, pana byłego przewodniczącego Zajdera oraz członków komisji i wszystkich działaczy z Krosna, Jasła i Przemyśla. Nazywam się Krzysztof Wasiewicz.
Mieszkam w Krasiczynie, prowadzę działalność gospodarczą, jestem przedsiębiorcą. W trakcie prowadzenia działalności gospodarczej zdobyłem duże doświadczenie, które na pewno mi pomoże, jakbym został przewodniczącym na stanowisku przewodniczącego. Jestem osobą ambitną, punktualną, jestem osobą, która potrafi przekazać ludziom moje poglądy i przede wszystkim poglądy te, o które razem będziemy wspólnie walczyć, obojętnie kto zostanie przewodniczącym, razem będziemy wspólnie walczyć dla ruchu, czyli dla naszego szefa Palikota. I jestem bardzo osobą pracowitą i na tym kończę. Dziękuję.
Drodzy Państwo, czy można jeszcze? Proszę pana przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o podanie wyników. Proszę odczytać głos.
Mam zaszczyt odczytać wyniki głosowania.
Przewodniczącym zarządu okręgu został
Na przewodniczącego zarządu Okręgu Ruchu Palikota w okręgu 22 został wybrany Krzysztof Wasiewicz.
Porozmawiajmy o przyszłości, spróbujmy wreszcie się dogadać. Bez nienawiści, zapiekłości, bez słowa zdrada. Porozmawiajmy o przyszłości, o tym, co boli, co uwiera, kiedy wyrwiemy się z bierności. Jeśli nie teraz.